To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro 2024. Kto okaże się lepszy na boisku? Halo, dziś komentujemy dla Państwa z Gelsenkirchen, gdzie gościmy na Arena auf Schalke. Zapowiada się interesujące widowisko. Przekonamy się, co przygotowały oba zespoły. A najbliższe minuty spędzą Państwo z nami. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Witamy. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro 2024. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Reprezentacja Serbii zmierzy się z Anglią.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Harry Kane, ale zabrakło mu precyzji, traci piłkę. Wyjściowa jedenastka Serbii prezentuje się następująco.
Zagrają dziś w ustawieniu 5-1-2-1-1 z diamentem w środku. Postarają się w ten sposób zyskać przewagę w środkowej strefie boiska. Skrzydła mogą być jednak trochę puste.
W jakim zestawieniu zagrają Anglicy? Spójrzmy. W obronie Kyle Walker wystąpi razem z Kieranem Trippierem po bokach. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. Jest gol! No nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Trent Alexander-Arnold. Alexander-Arnold. Walker. Piłka poza polem gry. Zacznie drużyna przeciwna. Milinkowicz-Savic. Filip Kostić. Tadic!
Jude Bellingham. Kane. Alexander Arnold. Podaje do Fodena. Teraz Bellingham. Uwaga, za chwilę może być remis. I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Co za strzał! Zobaczmy powtórkę. W sytuacji 1 na 1 myślał już tylko o tym, by włożyć maksimum siły w to uderzenie. Bramkarz nie miał najmniejszych szans.
I mamy remis. 1-1. Milinkowicz-Savić. Pawlowicz. Milenkowicz. Żywkowicz. Gudelj. Bardzo ładne dogranie. O, i to był książkowy odbiór piłki. Bukayo Saka. I ładnie mija teraz rywala. Może im dać prowadzenie! Udanie interweniuje bramkarz. Ilić. I już skupia uwagę rywala na sobie. Gudelj. Milinkowicz-Savić. Pawlowicz. Nemanja Gudelj. Teraz Anglicy przy piłce. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Rice. I piłka do Bellinghama. Harry Kane. Piłka pod nogami Kyle'a Walkera. Teraz Saka. A teraz zagranie do Kane'a. Strzela Harry Kane! Groźnie strzał i nie ma bramki. Ależ było blisko. Udane wejście, akcja przerwana. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. I głęboka wrzutka w pole karne. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu.
Uwaga! Poważny błąd bramkarza! Jest pod presją. Kyle Walker. I piłka do Bellinghama. Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu. A teraz zagranie do Kane'a. Teraz Foden. Foden! No, takim strzałem to go nie pokona. Gudelj. Milenkowicz. Filip Kostić. Bez problemu odbierają piłkę. Phil Foden. Podanie Kane'a mija defensywę. Dobrze się to zapowiadało, ale obrońca teraz odebrał mu piłkę. Nici z tej akcji. Sędzia jednak dyktuje rzut wolny. Puszczenie gry nie przyniosło im korzyści, należało cofnąć akcję. Jacku, rzadko z takiej odległości udaje się trafić z wolnego, no ale to już była po prostu pomyłka.
Zgadza się, zupełnie zmarnował tę okazję. Lepiej było to rozegrać.
Pawlowicz. Kostić. Milinkowicz-Savic. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Żivković. Doskok do rywala i po akcji. Anglicy kontynuują akcję. Korzyść, dobra decyzja. Declan Rice. Kane. Milenkowicz, świetna interwencja. Dusan Tadic otrzymał podanie. Może być groźnie. Mitrowicz! To się nazywa odpowiedź! Znowu prowadzą bramka!
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
A zatem mamy wynik 2-1. Nemanja Gudelj. Milinkowicz-Savic. Teraz strzał! Uwaga, piłka w grze! No i nic z tego nie wyjdzie. Sędzia widzi faul, ale idzie z duchem gry. Pozwala Anglikom grać dalej. A jednak zmiana decyzji. Puszczenia korzyści jednak nie ma. Jest za to decyzja o rzucie wolnym. Declan Rice. Anglia oddała piłkę rywalom. Pawlowicz. Ilić. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. I mamy próbę z dystansu. Dobra interwencja teraz. A wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Minął teraz ładnie. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Serbia traci posiadanie. Poradził sobie, minął zwodem. I Kane! No to powinno być wyrównanie. Stuprocentowa okazja.
Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło. Mogą potem tego bardzo żałować.
Nemanja Gudelj. Podanie nie trafia celu. Alexander Arnold.
Bellingham przy piłce. Harry Kane! Udanie interweniuje bramkarz. Raz jeszcze broni bramkarz. Na dodatek pewnie to wyłapuje. Milinkowicz-Savic. Aleksandar Mitrowicz. Żivković. Teraz jestem ciekaw, jak napędzi tę akcję Żivković. Szansa! No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki. Ostatni kwadrans przebiega zdecydowanie pod dyktando reprezentacji Anglii. Teraz tylko pytanie, czy tę przewagę w środku pola będą w stanie wykorzystać? Do wyrównania potrzebują jednej bramki. Z taką grą powinno się udać.
Jude Bellingham. Odważna i co najważniejsze skuteczna gra w obronie. Mitrowicz atakuje. Chciałby dołożyć swoją cegiełkę do wyniku. Nie, to nie mogło zaskoczyć. Harry Kane. Declan Rice. Kieran Trippier. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Piłka znowu po ich stronie. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Pawlowicz. Wymierzył teraz pięknie to zagranie. Dograł to prosto w pole karne. Z poświęceniem i skutecznie. Nemanja Gudelj. Gudelj. Podanie dochodzi do Milinkowicza-Sawicza. Duszan Tadić ma sporo miejsca. Gol, proszę Państwa! No to mogą teraz uspokoić ten mecz. Prowadzą różnicą dwóch goli.
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania. Piłka szła na dobrej wysokości, wystarczyło dołożyć głowę, nie musiał nawet podskakiwać, tylko skierował piłkę do siatki.
Na tablicy wyników 3-1.
Anglicy już gotowi do wznowienia gry z rzutu wolnego. Foden przy piłce. Trent Alexander-Arnold. Walker przy piłce. Harry Kane ruszył do ataku. Rywale muszą mieć się na baczności. Ależ teraz okazja bramkowa! Dobrze obroniony strzał. No i po ataku, dobra interwencja. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to faul w takim momencie. Czy zobaczy drugą żółtą kartkę? I tak, sędzia teraz sięga po żółtą kartkę, a to oznacza czerwień.
Cóż, Tomku, sędzia podejmuje słuszną decyzję. To kwalifikowało się na kartkę. Szkoda tylko drużyny, bo teraz będzie musiała radzić sobie w osłabieniu.
Teraz Kieran Trippier. Ładne uderzenie z wolnego, ale obrona naprawdę wysokiej klasy. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik.
Neu in der Partie, die Nummer 5, Nemanja Maksimovic.
Podanie do Stonesa. Teraz Foden. Podanie przyjmuje Trent Alexander-Arnold. I zatrzymał to ładnie. I to tyle z tej akcji. Nemanja Gudelj.
Liebe Fans, bitte denken Sie daran, dass Ihr Becherfang auch zugunsten unserer Jugendabteilung spenden könnt. Der Nachwuchs dankt Ihnen, Ihr Fang, unsere Zukunft. Vielen Dank.
John Stones. Kieran Trippier. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. Phil Foden. Alexander-Arnold. Przyjmuje Foden. Phil Foden. Gol! Piłka w bramce! Zmniejszają stratę i teraz na pewno spróbują wyrównać.
Możemy podziwiać to zagranie jeszcze raz. Ładne, pewne uderzenie z bliska. Świetna bramka, brawo.
Gramy dalej. To może być kluczowy moment dla Anglii. Ten gol trochę ich napędzi, to pewne. Pozwoli poszukać wyrównania. Kyle Walker.
A teraz zagranie do Kane'a. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Maksimowicz. Ilić. Anglia odbiera piłkę. Nie daje się teraz zatrzymać. Podaje do Fodena. Podanie do Harry'ego Kane'a. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do 2 trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Nie udało się celnie zagłówkować. Defensywa staje na wysokości zadania. Milinkowicz-Savic. Nemanja Maksimowicz. Ilić. Serbia traci posiadanie. Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje. Teraz dobrze, ma miejsce. Bukayo Saka! Bardzo dobra interwencja. Pavlović. Milinkowicz-Savic. Nemanja Maksimowicz. I strata posiadania piłki. Kane. Czasu jest coraz mniej, ale Anglicy jeszcze szukają tym atakiem gola na wagę remisu. Saka gotów do odbioru. Gol! Ależ on to fantastycznie zrobił! Stadiony świata, mili państwo! Ta powtórka na 100% doczeka się wielu tysięcy, ba! Milionów wyświetleń w serwisach wideo.
Spójrzmy jeszcze raz na to cudo z przewrotki. Warto chyba przyjrzeć się z każdej kamery, bo to jest bramka, która śmiało może kandydować do trafienia roku. Proszę, ile znaczy pewność siebie i fantazja, chociaż na pewno równie ważne było wyszkolenie.
To odrabianie strat musiało kosztować tę drużynę niewiarygodnie dużo sił. Czy teraz trochę zanadto się nie rozluźnią? Kostic. Alexander Arnold. Trippier. John Stones.
Stones. Trippier. Tu już więcej nic się nie wydarzy, proszę Państwa. Ekipa gospodarzy tylko z remisem mimo przewagi własnego boiska.
Widać, że zespół jest rozczarowany wynikiem. Taki remis, gdy traci się bramkę w ostatnich minutach, jest niemal jak porażka. Nastroje byłyby zupełnie inne, gdyby udało im się utrzymać ten wynik. Szkoda, że nie utrzymali koncentracji w końcówce.
Powiedzieć, że spodziewaliśmy się po tym graczu więcej, to nic nie powiedzieć.
Nie udało się dziś wznieść na wyżyny umiejętności, ale taka dyspozycja wystarczyła, żeby pomóc drużynie wywalczyć remis.